Ten jeden moment przyćmiewa każdy blask.
Jagoda urodziła się 11 listopada 2007 roku tuż po Teleexpressie, a była to dokładnie niedziela.
Przepiękny odmęt, początek nowych szans.
Pamiętam jak dziś, że tego dnia spadł pierwszy śnieg, a rodzice nie mogli się jej doczekać.
W albumie czeka pełno pustych białych kart. Już nieistotne to wszystko oprócz nas.
Zapraszamy na krótki seans, jak dorastała piękna Jagoda.
Obiecuję, że pokażę ci, co piękne, złapiesz mnie za rękę. Ten pierwszy raz z tobą wstaje mój świat i tak. A ty pokażesz mi, co piękne, puste w sercu miejsce. I pierwszy raz wypełni je ktoś, aż tak. Każdy twój oddech dodaje mi sił, by zmienić na lepsze najgorsze twe dni. Będę tuż obok, gdy przyjdą do ciebie złe sny. Przejdziemy przez mroczne ulice, przez radość i łzy. Odnajdę te klucze do zamkniętych drzwi. Ja będę, nawet gdy odsuniesz mnie. Obiecuję, że pokażę ci, co piękne, złapiesz mnie za rękę. Ten pierwszy raz z tobą wstaje mój świat i tak. A ty pokażesz mi, co piękne, puste w sercu miejsce. I pierwszy raz wypełni je ktoś, aż tak. Pokażesz mi, co piękne, puste w sercu miejsce. I pierwszy raz wypełni je ktoś.
Teraz.
A ja znam piosenkę o morzu.
To zaśpiewaj nam.
<laughs> Było morze, w morzu kołek, a na kołku siedział zając i nogami przebierając, śpiewał sobie, śpiewał sobie tak.
Pięknie.
Czarne też są?
Na moich ramionach niosę twój świat. Trzymam cię za rękę przez noc, prowadzę do dnia. Zanim z rąk wyfruniesz jak niebieski ptak. Usiądź tu wygodnie, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr. Czasu nie oszukasz, dzień wstaje za dniem. Kiedyś i tobie przyjdzie wybrać, być czy mieć. Zanim zechcesz odkryć po swojemu ten świat, usiądź i posłuchaj, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj z wiatrem lub pod wiatr.
I thought that I was dreaming when you said you loved me. The start of nothing, I had no chance to prepare, I couldn't see you coming. The start of nothing, ooh, I could hate you now. It's quite alright to hate me now. When we both know that deep down, the feeling still deep down is good. If I could see the walls, I could see Faking. If you could see my thoughts, you would see our faces. Safe in my rental, like an army truck back then. We didn't give a fuck back then. I ain't a kid no more. We'll never be those kids again. We tried to six, had the X6 back then. Back then. No matter what I did, my waves wouldn't dip back then. Everything sucked back then, we were friends. I thought that I was dreaming when you said you loved me. The start of nothing, I had no chance to prepare, I couldn't see you coming. The start of nothing, ooh, I could hate you now. It's quite alright to hate me now. But we both know that deep down, the feeling still deep down is good. In the halls of your hotel, arm around my shoulder so I could tell how much I meant to you, meant to sincere back then. We had time to kill back then. You ain't a kid no more. We'll never be those kids again. It's not the same. I reason you go. Don't you remember? I broke your heart last week. You'll probably feel better by the weekend. Still remember, had you going crazy, screaming my name. The feeling deep down is good.
Jagoda miała wiele pasji, a jej największą pasją był taniec. Wróćmy na moment do tamtych chwil.
Jagodę Miturę. Przywitajmy ją brawami. Jagoda Mitura.
To już koniec naszych wspomnień z dziecięcego etapu życia Jagódki. Jagódko, życzymy ci samych sukcesów, dużo kasy i żeby spełniły się wszystkie twoje marzenia. I ktoś jeszcze ma ci coś do powiedzenia.
Hejka, Jagi, chciałabym Ci życzyć bardzo dużo uśmiechu w dzień Twoich urodzin. Życzę Ci, żeby ta osiemnastka była bardzo, bardzo fajna i mam nadzieję, że będziesz szczęśliwa i zadowolona z imprezy. Życzę Ci bardzo dużo pieniędzy, bo pieniądze są bardzo ważne. Zdrówka Ci życzę, miłości, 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 miłości. Życzę Ci, żebyś zawsze była uśmiechnięta i wszystkiego co najlepsze.
Siema.
Cześć, Gusiu.
Komu mówimy życzenia, Jagodzie czy Agnieszce? Aga nas zmusiła.
Wszystkiego najlepszego, Gusiu, z okazji 18 urodzin.
Ta zdrówka, szczęścia na dorosłej drodze życia ci życzymy.
Tak.
Bibi, chodź.
Żebyś miała takiego Spidermana w domu jak my.
Chodź zaśpiewaj, chodź Mikołaj, zaśpiewaj dla Jagody 100 lat. Bibi, ej, możesz zaśpiewać dla Jagody 100 lat? Bo polecisz do...
Happy birthday! Happy birthday!
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, zdrowia i słodyczy piękny Maciej ci życzy. Hugo, chodź tutaj. Chodź tu, Hugo też. Hugo też życzy dużo zdrowia. Co jeszcze? Chłopaka? Kogo jeszcze?
Nie.
Przestań. No kogo?
Nikt.
Nikogo? A, bo ty, a, bo Oliwier czeka. Cały czas czeka Oliwier. No halo, no mów coś.
Halo. Halo.
Witam Cię, Jagoda. Z okazji 18. urodzin życzę Ci odwagi w podejmowaniu decyzji, spełnienia wszystkich planów i marzeń i niech w Twoim życiu będzie pełno radości i sukcesów. Wszystkiego najlepszego.